Agromet, fabryka maszyn rolniczych Kalisz, ulica Wrocławska dwadzieścia sześć, pielnik ogrodniczy ręczny Gryf P czterysta siedem. Cena nieznana, rok produkcji też nieznany. Masa dziesięć kilogramów. Ruszamy w chwasty. Tutaj siał Bonifacy, a to jego młodszy kolega Gryf. Zobaczymy, czy trochę chociaż tych chwastów on usunie. Bo tutaj naprawdę bardzo dużo różnego chwastu jest, a szczególnie jest dużo, niestety, ale no właśnie, powoju. Jadę, zobaczymy, jaki efekt będzie po przejechaniu. Cebula rośnie, pietruszka rośnie. Czemu te kije poprzewracane? Coś tu łaził jakiś dzik. Dobra. Gryf. No a tu ziemniaki ryły sobie dziki. Były tutaj, widzę. Tu było pryśnięte, to nie ma chwastów. Ale i dziki zdeptały też i jak na złość w tym miejscu marchewkę. Tu widzę, dzik przeszedł. Sporo ziemniaków tu rośnie. O dziwo. Już tyle lat tu ziemniaków nie było. Tylko nęcą dziki niepotrzebnie. I te dziki psują przy okazji inne uprawy. Gryf ma kłopoty tutaj, bo powoje się ciągną. Tu ziemniak, kurczę. Nie lubię tych ziemniaków. Nie cierpię ich, bo one zwabią dziki. Jadę dalej gryfem. Oset, ale tu ostu. Ojej. Czego tu nie ma? Oset, powój.
Patrzę, gdzie tutaj ten rządek jest, żebym ja tutaj w uprawę nie wjechał. W pewnym momencie zrobiło bardzo zielono. Dobra. Przejechane. Jeszcze tutaj. Kurczę, żebym porządku nie pojechał. Prawie nie widać gdzie. Bo raz przejechane, czy dwa. Nie wiem, czy tu jest z boku jeszcze coś dosiane. Już nie pamiętam. Chyba nie jest. Bo kółko jest po tym, po Bonifacym. Ale tu jest chwastów. Bardzo słabo widać, gdzie tu jest posiane. Dominuje zielsko, jednym słowem. Chyba jeszcze raz przejadę gdzie nie, w tym pierwszym rządku z tamtej strony cebuli. Tutaj przejadę. Słonecznika nie ma, mimo że był siany. Wszystko zjadły ślimaki. Niestety. A wysiałem go tu sporo. Ziemniaki to jest zagrożenie. Dziki tylko czekają na coś takiego. Tyle lat tu nie było ziemniaków i one cały czas są przetrwa, przetrwają, bo zim nie ma.
Nie wiem, czy jeszcze raz nie przejechać. Przejadę. Jadę drugi raz po tym samym. Też lepiej by było przejechać za dwa dni może. Jak to podeschnie ziele, które jest wyrwane, podcięte, wtedy będzie lepiej. Tu jest pryśnięty chwastem w tym roku. To teraz można spokojnie sobie jechać. Bo nie ma za dużo zielska. No. Dobrze. Jeszcze może tu przejechałem, to i tu przejadę. Gryf. No, tutaj na Pomorzu gryf jest dosyć istotny, bo często w herbach pomorskich gryfitów występuje. W Słupsku nawet chyba jest w herbie Słupska miasta gryf. Gdzie było pryśnięte, jest naprawdę przyjemnie. Tak jak teraz jadę sobie. Patrzę, gdzie to było. Siane, żeby nie zniszczyć uprawy. To wszystko malutkie jest jeszcze. Ziele tylko jest duże. No i tutaj jeszcze przejadę. Ciężko zobaczyć, gdzie to było. Tutaj jest, widzę już gdzie.
Ale tych powoi tu jest bardzo dużo. Trzeba było pędzelkiem każdy listek chyba i Roundupem dotykać. Każdego powoju to może by i go nie było. Albo jakimś atomizerem pryskać każdą roślinkę teraz pojedynczo. Dobra. Gryf. Jeszcze tutaj chyba przejadę. Tak myślę. Trzeba bardzo delikatnie. Nie widzę uprawy po lewej stronie, nie wiem czemu. Mhm. Tu się zaczyna. Chyba był siewnik zapchany. Nie wiem, tu pod drzewami jest dosyć sucho, ja nie wiem, czy coś będzie w ogóle chciało urosnąć. W tych powojach i w tym wszystkim. No i za dwa dni powtórka tutaj będzie z przejazdu. Gryf. Przynajmniej jakieś rządki widać. Tutaj rosną takie zaniedbane truskawki, ja je posadziłem w tamtym roku. Nie wiem, co to będzie. Wszystko wymarzło. Nic tu nie będzie prawie. Całe kiście truskawek wymarzły. Niedobrze. Ten chrzan muszę powycinać. Tam jeszcze pory z tamtego roku rosną. O, takie ładne. A truskawek niestety nie będzie, bo zmarzły.